Pradziadowie tego pokolenia widzieli ten zamek w gruzach. Ubodzy tego pokolenia przechodzili obok tego zamku w gruzach. Nie było nikogo, kto by się wzruszył ich widokiem. Dopiero pan, sam jeden, podszedł do nich. Wyciągnął nad nimi swoje ręce, teraz ożyją jako symbol dla całej polskiej ziemi. Profesorowie, których pan tutaj zgromadził, czy nie są dowodem pańskiej władzy?
Ja, Celina Sieniawianka, ofiarowuję zamek w Porębianach panu profesorowi Przełęckiemu.
Przełęckiemu?
Boję się, że pod wpływem bogactw mógłby się pan zmienić. Zmieniłby się pan na pewno, przestałby pan być tym, kim pan jest. Sobą, naszym profesorem, dobrym zwiastunem.
Ja nie rozumiem, dlaczego tak nagle wszyscy sobie przywłaszczyliście mój zamek. <laughs> Ja nie chcę, żeby między nami był choć cień zdradliwego amorozo, który wnet między kobietę a mężczyznę się wdziera.
Ja pana wzywałem, ja się panu narzucałem, to pan tu przyszedł.
Tak, ja tutaj przyszedłem.
Z całą torbą wzniosłych haseł.
Po co pan przyszedł z tą swoją głową, owianą wiecznie nowymi pomysłami? Wstąpił pan na to jałowe pastwisko mojej codzienności. I myślał pan, że go nie zauważę, nie dostrzegę?
Ty zdruzgotałeś moje szczęście. Wdeptałeś w ziemię moje życie. Zabiłeś mnie, zabrałeś mi jej duszę.
Chcę pana błagać,
O co?
żeby zdjął pan ze mnie to opętanie.
Przecież sprawa jest zamknięta, skoro ofiarodawczyni na pana górę z zamkiem ceduje.
<laughs> Kolega na serio brał ten kawał.
Jak można odbudowę zamku nazwać kawałem?
Poprzewracaliśmy prostym ludziom w głowach. Zniszczyliśmy, zepsuliśmy wszystko, co było na miejscu. Inny pokazaliśmy mu świat, a każemy mu tkwić w jego dawnym, starym światku.
Ja bym nigdy nie mogła opuścić tego miejsca, gdzie zostawiłam swoją duszę. Właśnie w tym miejscu przez pana tak zdeptanym. Na zawsze pozostanę. Ręce sobie po łokcie urobię, a zostanę. Niedoczekanie pańskie, żeby śmiał triumfować.